Ciekawostka w Cadillacu ATS-V. Możecie sobie nagrywać wyścig. Teraz jedziemy sobie, oczywiście przepisowo, po drodze szybkiego ruchu. Może daj troszeczkę olszu, żeby tutaj jakieś logi były.
Fotel zaczął wibrować.
No i mamy teraz stop recording. I jak się zatrzymamy, to będziemy Wam mogli pokazać, co się nagrało. Zamieniłem się z Michałem miejscami. No i zobaczcie, możemy sobie tutaj wziąć nasze nagrane sesje. Mamy ostatnią. Proszę bardzo.
Oczywiście przepisowo, po drodze szybkiego ruchu. Może daj troszeczkę olszu, żeby tutaj jakieś logi były.
No, nieprzekroczona była prędkość na ekspresówce.
Nie? No i mamy teraz
Nie. Więc widzicie, że można tutaj sobie fajnie to nagrać, potem zobaczyć. Taki troszeczkę wideorejestrator, nie? Nie wiem, jak jeździcie na torze takim samochodem, to możecie potem analizować swoją nitkę czy coś.